Dzisiaj będziemy sobie z dnia okazji, że jest dzisiaj tłusty czwartek, czyli dzień pączka. Będziemy sobie właśnie rysować pączusia. Więc dajcie łapkę w górę, jeśli lubicie pączusie. No to co? Zaczynamy. Muszę najpierw otworzyć kredki ołówkowe Gigant. Są bardzo ładne i kolorowe. Spójrzcie, ile tutaj różnych kolorów. No to narysujmy na razie czarną kredką pączka. Yy, może donacika właśnie, donatę. Najpierw narysujemy tą, to kółko w środku. A potem narysujemy kółko po prostu. I oto nam wyszedł donacik. Ładny, trochę nierówny i nie ma swojej posypki. Więc musimy zadbać o to, żeby miał chyba coś takiego. Ale nie wiem. Mam tutaj gumkę, więc mogę chętnie zetrzeć ołówek. Nie przyciskajcie, jak wymazujecie. O, idealnie, żeby nie było widać. I narysujmy jeszcze raz to kółko w środku. Idealnie. Teraz zróbmy yy, polewę i posypkę. Ja uwielbiam pączki z czekoladą i nadzieniem czekoladowym. Chciałabym spróbować jeszcze nadzienie budyniowe. O, i mamy posypkę. Tutaj jeszcze jednej brakuje. Idealnie. Teraz brakuje tutaj trochę kolorów, ale zanim zrobimy te kolory, musisz zasubskrybować kanał i polubić ten film. No to zaczynamy! Najpierw posypka będzie taka kolorowa. Taka... Na razie zrobię jedną taką czerwoną. Będzie taka, będzie taki tęczowy pączek. Co wy na to? Żółty. Róbcie to, co ja. Pamiętajcie, róbcie to, co ja. Dalej mamy zielony.
Potem niebieski. A potem granatowy. I fioletowy. Proszę. I mamy tęczową posypkę, ale nie jest skończona. Musimy ją dokończyć. No dalej. Tum, tum, tum. Tum. Tum, tum, tum. Tum, tum. Tum, tum, tum. Tum, tum. Tum, tum, tum. Tum, tum, tum. I gotowe. Nasza tęczowa posypka jest zrobiona. Teraz jakie musi być, jaka może być polewa, jak myślicie? Bo mamy tęczowy już, to może polewa będzie różowa. Nie mamy jeszcze takiego koloru na pączku, więc zróbmy różowe. Dalej! Malujcie ze mną. Będzie to taka truskawkowa polewa. Jestem ciekawa, czy taka w ogóle jest. Dalej, zaczynamy! Proszę. Spójrzcie, jak ładnie. Dawajcie. Ze mną. O, widzicie? I o to chodzi. Malujemy. Spójrzcie, jak ładnie wychodzi. Cały pączek będzie taki ładny. Jeśli chcemy, żeby był pączek ładny, dajcie łapkę w górę. To serio zadziała. No już, dałeś? Dałeś łapkę w górę? No to teraz spójrzcie, jak ładnie nam wyszło. Widzicie? Dałeś łapkę w górę. To ładnie wyszło. Teraz pączek będzie taki kremowy, bo to ciasto. Tutaj musi być kremowe. Spójrzcie. Ładnie to wychodzi. No cudo.
No i co? Nasz donacik będzie, jest cudowny. A żeby było jeszcze ciekawiej, zróbmy z drugiej strony pączusia. Będzie super, nie? To teraz pączuś. Samo kółeczko. Polewa. I wiecie, mam niespodziankę. Tutaj zrobię ugryzienie. Tylko muszę zmazać kawałek pączka. Widzicie? Ugryzienie. To znaczy, że ktoś już ugryzł tego pączka. Będzie w tą stronę. To ktoś już ugryzł tego pączusia. Ale musimy zrobić tak, żeby była też posypka. Ale nie może być za dużo tej posypki. Bo wtedy ktoś się zasłoni, tak jak ja dzisiaj. O, spójrzcie. Dokładnie. I tutaj będzie pół. Oj, ten pączuś wygląda cudownie. Teraz jeszcze zmarzę tutaj, żeby ładniej to wyglądało. O! No i nie zrobimy tęczowego pączusia, tylko tym razem zrobimy tęczowe tutaj, tęczowy lukier czy coś takiego. A posypka będzie zwykła brązowa. Znaczy różowa. No to dawajcie, zróbmy kawałek pączka na czerwono. Tylko pamiętajcie, by starać się omijać właśnie posypkę. Ja już troszeczkę na jedną wyjechałam. Idealnie. Czerwony jest zaliczony. Teraz pomarańczowy. Zrobię taką linię, żeby wiedzieć, gdzie pomalować pomarańczowym. O! Widzicie, jak ładnie? Malujmy, malujmy. Aż w końcu się to wszystko skończy i zobaczymy, jak wyjdą nam wszystkie pączusie i donaciki. Spójrzcie, jak ładnie to wygląda. Używajcie zawsze wyobraźni.
No i jeszcze zielony. Trochę mało tego zielonego. Więcej dajmy, więcej. Żeby było więcej nadzienia zielonego. Spójrzcie. Widzicie? Tak ładnie. Teraz niebieski. O tak. Zróbcie taką linię i pokolorujcie tam, gdzie nie ma jeszcze linii. Spójrzcie, jak ładnie. I trochę więcej by się niebieskiego przydało. Dawajcie! Teraz granatowy. Będzie musiało być trochę go mniej, ale chyba wiem ile. Tyle. Tyle to jest idealne. Idealnie. No dawajcie, malujemy. No i ostatnie to oczywiście jest fioletowy. Spójrzcie, jak to ładnie wygląda. Przy fioletowym już nie musimy dawać linii, bo, bo jest już końce, koniec. Spójrzcie, jak ładnie. Teraz musimy... Szybciej będzie, jak najpierw pomalujemy ponczusia, a potem pomalujemy ładną posypkę. O, widzicie? Tak właśnie trzeba pomalować ponczusia. Ładnie mi bardzo wychodzi, prawda? No dawajcie, dawajcie. O, i oto nasz ponczuś. Teraz musimy jeszcze pomalować posypkę na różowo jasno. Dawajcie. Jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej, i tak dalej. Aż pokolorujemy wreszcie całą posypkę. Oj, chciałabym mieć takiego wymarzonego ponczusia. Ciekawe jak wy, napiszę w komentarzach, czy wy też chcecie mieć właśnie takie ten, czy wy też chcecie mieć taki pączek, jaki chcecie wymarzony. No bo właśnie skończyłam rysować pączusia. A donacik też jest ładny, prawda?
Powiedzcie w komentarzach, czy, mm, czy, czy bardziej Wam się podoba pączek, czy donat. I który jest bardziej, y, bardziej w życiu. Dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się spodobało i subskrypcję. Pa!